W drugiej kolejce w sobotę 18 sierpnia Legionovia zmierzyła się na własnym boisku z tegorocznym beniaminkiem łódzko-mazowieckiej trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki nie kryje swoich ambicji związanych z chęcią wywalczenia awansu do drugiej ligi już w obecnym sezonie. Spotkały się więc ekipy o podobnych aspiracjach. Początek meczu trochę rozczarował. Mało było składnych akcji, lepsze wrażenie sprawiali nawet goście. W 30. minucie sędzia uznał, że jeden z obrońców Legionovii zagrał piłkę ręką w polu karnym i wskazał na jedenastkę. Do piłki podszedł Grzegorz Piechna i bardzo pewnie wykorzystał rzut karny. Po stracie bramki Legionovia zaczęła grać lepiej. W 40. minucie po podaniu Łukasza Barankiewicza znakomitym uderzeniem popisał się Łukasz Prusik, który zawędrował w pole karne rywali. Odrobienie strat jeszcze bardziej ożywiło gospodarzy. 3 minuty po przerwie Legionovia przeprowadziła bardzo ładną akcję, którą celnym uderzeniem wykończył Mateusz Sołtys. Lechia nie zamierzała jednak rezygnować z punktów w Legionowie. W 63. minucie Grzegorz Piechna zgrał głową piłkę do Kacpra Rakowskiego, a ten z najbliższej odległości pokonał Mateusza Matrackiego, doprowadzając do wyrównania. Odpowiedź Legionovii była bardzo szybka. Już minutę później Łukasz Barankiewicz strzelił trzecią bramkę drużynie z Tomaszowa Mazowieckiego. Czwartego gola dołożył w 83. minucie Sebastian Janusiński. Uciekł obrońcom Lechii, ograł bramkarza i skierował piłkę do pustej bramki, ustalając wynik meczu. Wynik tym razem lepszy niż gra.
Pierwsza połowa, zwłaszcza początek, nie był najlepszy w wykonaniu Legionovii.
No zdecydowanie, zdecydowanie. Myślę, że do momentu, kiedy wyrównaliśmy, no to przeciwnik tutaj dominował zdecydowanie i to bez dwóch zdań, tak ja to odbieram. My nie mogliśmy w ogóle wejść w ten mecz, nie mogliśmy utrzymać się przy piłce, generalnie no, grać tego, co chcemy grać. W ogóle jakiś paraliż nastąpił.
Trener był zmartwiony zwłaszcza dużą liczbą indywidualnych błędów w obronie.
Niesamowita ilość tych prostych błędów, bo praktycznie przeciwnik niewiele zagroził po sytuacjach, natomiast my dzisiaj byliśmy bardzo gościnni, no, popełnialiśmy karygodne błędy, które nie powinny nam się przydarzać. No, tylko Maćka Golińskiego biorąc pod uwagę, to ja to na ławce powiedziałem, że on tyle błędów indywidualnych nie popełnił przez całą tą rundę, co w tym meczu. Mam nadzieję, że limit wyczerpał i dalej będzie tak jak było do tej pory.
Najważniejsze jest jednak to, że mimo tych błędów Legionovia wygrała obydwa mecze.
Po dwóch kolejkach trzy drużyny mają 6 punktów. Najlepszą różnicę bramek ma Sokół Aleksandrów Łódzki. Legionovia jest na drugim miejscu, a Mazur Karczew na trzecim. Tabelę zamykają Broń Radom, Orzeł Wierzbica i WKS Wieluń, które dotychczas nie zdobyły punktów. Jednak Orzeł i Broń mają rozegrane o jedno spotkanie mniej.
Celowaliśmy w te 6 punktów, ale ja sobie zdawałem sprawę, że to będzie bardzo trudno. No tutaj rozpalone są głowy i widzę, mówiąc kolokwialnie też i działaczy, i kibiców, ale spójrzmy, gdzie byliśmy jeszcze zimą, a teraz już się oczekuje od nas cudów przy prawie tym samym składzie i tych samych nakładach. Także spokojnie i my znamy swoją wartość, nie uciekamy od niczego, ale trudne momenty jeszcze będą. Dobrze, że zawodnicy są na to przygotowani.
W trzeciej kolejce Legionovia zmierzy się z WKS Wieluń i będzie w tej rywalizacji zdecydowanym faworytem. Klub z Wielunia ma ogromne kłopoty organizacyjne. Na 2 dni przed startem rozgrywek pożegnał się z trenerem i aktualnie działacze starają się znaleźć jego następcę. Mecz w Wieluniu zostanie rozegrany w sobotę 25 sierpnia o godzinie 17.